Bał! Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego, więc od razu włączam grę. A to dwa guziki ma być? Okej, wczytam. Jak już pamiętacie, skończyliśmy ostatnim razem na, tak, pierwszym tutaj oto turnieju Quidditch ze Slytherinem.
Welcome to Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan!
Lee Jordan.
It's Gryffindor versus Slytherin.
Dziś Gryffindor gra ze Slytherinem. Wygra Gryffindor! Tarara, tarara.
The Quidditch pitch has three goals at each end. The chasers throw the quaffle and try to put it through the hoops to score.
Nie będę tego czytał.
Watch out for the bludgers. These are charm balls that can knock you off your broomstick.
A...
Two beaters of each team try to keep them away. Gryffindor's new team seeker is Harry Potter.
Tak mi się dzisiaj język plącze, naprawdę tego nie będę czytał.
It's his job to find and catch the golden snitch.
Jordan, no favoritism.
To jest jakieś dziwne. <laughs>
Sorry, miss. Remember, first avoid the bludgers, then find and catch the snitch. The game is over when the snitch is caught. Good luck.
Okej, Harry wsiada na miotłę i leci up, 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 do mnie, do mnie, ruszyli.
And they're off.
Okej, to my teraz sobie podgłoszę sobie może trochę.
Let's play Quidditch!
Let's play Quidditch.
There's the snitch!
Okej, e, V, tak? V przyspieszamy.
Here comes the Slytherin Seeker.
Okej, dobra, już pamiętam.
Here comes the Gryffindor Seeker!
A to ja miałem za tym lecieć promyczkiem.
Harry Potter closes in on the snitch.
No, gdzie mnie to uciekasz?
Amazing skill!
Tak się nie robi.
The crowd is on its feet. Come on, Harry Potter!
Tak się nie robi, nie robi się.
He's getting closer. Potter is so close.
No nie bić mnie, proszę ja.
Come on, Harry! Um, sorry, Professor.
E. Ech, przepraszam bardzo, ale się tu skupiam, nie będę nic komentował aktualnie, bo...
Look at those seekers go! Bludger! Oh, that was close!
No nie mogę, no... Absolutnie nie pamiętam, jak to się tu sterowało i nie pamiętałem, że to było takie trudne.
Stay with it, Harry! Here comes a bludger!
Jakie to głupie!
I've never seen such flying!
E. K klawisz skoku, dobra. Znowu zapomniałem, że to ma być klawisz skoku.
Potter has the snitch!
Nieważne.
Potter's done it! Gryffindor have beaten Slytherin!
Złapałem złotego znicza, zdobyłem sto pięćdziesiąt punktów i gry, wygrywam turniej Gryffindor kontra Slytherin.
Well done, Harry Potter! My name's Lee Jordan, signing off.
Tak, zaczynam bardzo drąco się, bo... Bo, no, no mecz był, mecz!
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Więc co, już koniec, już, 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 bo chcemy dalej grać.
Harry Potter, the youngest seeker in the history of Hogwarts, had won the Quidditch match.
Wygrał mecz. Dobrze. Wygraliśmy. W ogóle pozdrawiam wszystkich, którzy jutro idą do szkoły, bo ja nie idę. <laughs> Ja mam wolne.
Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin.
U mnie w szkole, w technikum są egzaminy zawodowe i dlatego teraz nie będę szedł.
You were fantastic. Something is troubling me, Harry. Ron and I heard strange noises outside the Forbidden Corridor. Come up to the third floor and have a look.
Jakiś dziwny hałas. Okej, okej. Biegniem. Gadu, gadu, ty będziesz?
Just read in the Daily Prophet that Gringotts, the Wizard Bank, has been broken into.
Nie.
I wonder who'd do that.
A, o włamaniu do banku Gringotta. Jeżeli ktoś nie pamięta, to... To... A, tu zapomniałem, że w grze tego nie było. Gdzie? Na górę czy tam? Nieważne. A mogę cię... Nie mogę! Co za kunwo? Czyli na górę, tak? Idziemy za Hermioną. W ogóle takie jedno pytanie. Bo tu były te schody, tak? A ja tu nie widzę schodów. Hello? Jakieś schody może? Bym ja poprosił. Ale nie, po co? Piętra tu są właśnie w ten sposób ukazane. I jeszcze raz, flipendo. A tam byliśmy, tam byliśmy. Tu też dwa wazony. Do zebrania, panie wazon, daj tutaj fasol. Nie masz fasoli. A ty masz? Ty masz. Okej, biegiem dalej, biegiem dalej. Ło, skrzynka. Skrzynka. Biegiem sobie dalej.
Please stop that.
Proszę przestań. Co, nie mogę sobie skakać? Tu chyba ja nie byłem. A bardzo chętnie tutaj se... Uuu. Uuu. Wyjście, przejście, ładnie. Mnie się to osobiście podoba. Jak jest tyle przejść, wejść i w ogóle. What? Dobra, jeszcze jeden tam został. Dwóch nawet! Co za Lujson? Zabrał mi trzy fasole. Ta muzyczka mówi wszystko, ale dużo dostałem za to. Uuu, to fajnie. Brakuje mi tego, co było w drugiej części, żeby ich podnosić i rzucać nimi. Strasznie tego brakuje. No ale już nieważne. Ta muzyczka mogłaby przez cały czas. Aha, no nieważne. <laughs> O, widzę schody. I see. Jak było schody? <laughs> Nieważne. My English is very, very bad. Nawet nie wiem, co ja powiedziałem. Bo to nie znaczyło wcale, mój język jest zły. Ha, ciekawe, czy się to nagrało, że Skype mi zawołał. Mam nadzieję, że nie. Pozwiedzamy sobie tutaj, jak mamy taką okazję. No patrzcie, ile rzeczy tu mamy normalnie. Tak, po drugiej stronie ściany było dokładnie to samo. Nie, nie. Nieważne. Tu też będzie Alohomora?
Do I know you?
Do I know... Tak, znasz mnie. Jestem Harry Potter. Najsławniejsze dziecko na świecie. Magii oczywiście. Czy to jest biblioteka? Ja nie pamiętałem, że taka biblioteka była. O ja cię. Zakładam, że tu jest... O właśnie. No czego innego można było się spodziewać, nie? Wow! Okej. Zawsze pierw skrzynia, potem guzik, tak? Bo zakładam, że guzik to jest co? A, wiedziałem. Ja absolutnie nie pamiętam, że aż tyle było tego wszystkiego tutaj w Harrym Potterze. No proszę was, ja. Naprawdę, wszystkim by się tak przydało zagrać we wszystkie stare części Harry'ego Pottera. Proszę. A, jeszcze tam mieliśmy pójść. Wkurza mnie to jego sterowanie. Chodzi jak jakiś upośledzony. Ha, wyszliśmy? A, okej. To się wracamy jeszcze raz tam. Ała, coś mnie w nogę użarło. Chociaż tam jeszcze coś było. <laughs> Coś jeszcze tu było. A, wejście na górę, tak? A my tam chyba nie byliśmy jeszcze. Cóż tu jest? Cóż tu jest? What? Gdzie ja wychodzę? A, to tędy te... Ups, chyba ups, bo ja miałem pójść do Freda i George'a, tak mi się coś zdaje. Więc może zaraz się tam cofniemy.
Wow! Did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor.
Nie da się tego przewinąć naprawdę?
He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back.
Nie, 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 nie. Wyjdź z gry, wyjdź, wyjdź z gry. Rozpocznij, tak. O dobra, nie, nie mów, że jeszcze raz będziemy musieli to robić. A nie, jest dobrze. O, to wracamy do Freda i George'a, nie możemy tego przegapić, ludzie. Jak Fred i George coś od nas chcieli, chcieli, to musimy im tu do nich przyjść, nie?
Ja... Ja nie wierzę. <sighs> Miałem tędy... A, dobra, nieważne. Nieważne.
Hey, Harry, have you collected twenty-five beans?
Chyba.
Thanks, Harry. <sighs> We really needed these. They're for a little joke we're playing on Slytherin. Here's a wizard card for you.
Małego psikusa. Ja dobrze pamiętam, że coś z tym psikusem było, ale co?
You've earned it. Come on, George.
Ale co?
<laughs> We've got work to do.
Naprawdę. O, znowu Skype się odzywa, naprawdę. Jeny, jak mnie to drażni. Mam nadzieję w ogóle, że Fraps tego nie nagrywa. A co jest najgorsze, nie mogę nagrywać takim fajnym programem nagrywania, który znalazłem. Ponieważ on Harry'ego Pottera jedynki nie widzi jako gry. To jest zbyt stara gra, żeby on ją widział, nie? O, wiedziałem. Wiedziałem. Aha, pamiętałem to bardzo dobrze. Jakiego psikusa? Zrobią psikusa, sikusa pannie y, McGonagall. Albo Albusowi Dumbledorowi. Dumbledore. Dumbledore. Profesore Dumbledore, Dumbledore, oh yeah.
You really do have a lightning bolt. Watch out for Peeves.
Masz bliznę, uważaj na jej trytka, jest straszny nerw.
He's a frightful nuisance.
Pff. Jak mnie się język dzisiaj plącze. Co do Harry'ego Pottera w ogóle. Bo cały czas o nim jakoś tak nie mówię, cały czas pomijam to. <laughs> No to co, no. Teraz zakładam, że będziemy chyba, nie wiem, z, chyba pierwszy raz trójgłowego psa spotkamy. Tak mi się coś zdaje. Tak, tak mi się coś zdaje. Zobaczymy. Zresztą zobaczymy.
Wow! Did you see that?
Tak, już to widzieliśmy, Ron.
Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor.
Naprawdę, rudzielec.
He's limping quite badly.
Nie, żebym coś do rudzielców miał, nie?
Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back.
Po prostu on był rudzielcem. Miał rude włosy, a rude to wredne.
Hear that growling? I think there's something awful down the corridor.
Przesądy to są, nie, pff, przesądy. Takie gadanie po prostu tak, że rude to wredne, nie wiem, po, Polak kradnie, Rusek pije, no nie, Rusek. Nie, to, to ja rozumiem. <laughs> Rusek, Rusek. Rosja, stan umysłu.
Better tell me on the run. We'll be late for our Defense Against Dark Arts lesson.
Tak. Na obronę przed czarną magią, oho. Okej. Idę. Znowu z tym Jąkkają profesorem Quirrellem.
Today we'll learn to illuminate dark magic with the Lumos spell.
Lumos. Aha, dobra, ma rację.
Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the pattern.
Ale to chyba proste było.
Release the button when you're done.
Co mi tu o guziku gada, chłopie?
Kurde, gada mi o guziku, kiedy ja tu różdżką operuję. Ile będzie procent? Chyba ładnie, ładnie. No, dziewięćdziesiąt cztery procent.
Well done, Mister Potter.
Nie pamiętam, czy kiedykolwiek mi się udało sto. Hm.
Five points for Gryffindor.
Pięć punktów dla Gryffindoru, oh yeah.
Try working faster this time, Mister Potter.
Spróbujmy trochę szybciej, pa-, szybciej. Szybciej, panie Potter, szybciej. I powiedz, że będzie sto procent. Nie, już, już, już za dużo. Nie wierzę, dwóch procentów zbrakło, no. Dwóch procentów, panie Janie.
Well done, Mister Potter.
Panie Janie. What?
Ten points for Gryffindor.
Nieważne.
Try again, Mister Potter.
Będę próbował. Pró- Nie widzieliście tego. Będę próbował, bo inaczej to się nie uda. Co ja robię? Ja poprawiam tu posunięcie. To to w ogóle mi nie poszło. No powiedz, że będzie... Jest! Cofnięcie się udało! <laughs> Jakie to głupie jest.
That was spot on, Mister Potter.
Właśnie tak, panie, właśnie tak, panie Potter, <laughs> właśnie tak, właśnie.
Fifteen points for Gryffindor. Try working faster this time, Mister Potter.
Nieważne, nieważne. Jeszcze szybciej, człowieku, daj dziecku spokój. Przecież ten chłopak nie wyrobi. Szybciej? O czym w ogóle on gada, ludzie? Chyba się udało. Chyba się udało. Równo. Jak pięknie.
An outstanding effort, Mister Potter.
Za... Zadziwiające osiągnięcie, panie Potter.
Twenty points for Gryffindor.
dwadzieścia punktów dla Gryffindoru, oh yeah. Udało nam się. Tym razem oczywiście, bo następnym razem nie pójdzie tak dobrze, jak powinno. Teraz się tak właśnie cieszę w ogóle, że nie nagrywam, bo
You may begin the Lumos challenge to practice the spell.
nie chcielibyście tego widzieć. Absolutnie. <laughs>
Follow me, Mister Potter.
Ale mam nadzieję, że w lato już będziemy lepiej, bo naprawdę poszukam sobie jakiejś pracy i postaram się zarobić przynajmniej na ten mikrofon, tak.
Hold down the mouse button to aim the spell. To cast Lumos, let go of the button.
Bo inaczej nie da rady, a pięć stów tak od ręki z drzewa sobie nie wezmę, tak.
You may practice on that gargoyle.
A niestety pięć stów potrzebuje nam mikrofon. Bo, bo chcę ten BlueStack Yeti, to jest ten do, ładny, dobry, studyjny mikrofon, który no jest tani jak na taki dobry mikrofon, więc właśnie jego sobie znalazłem i niestety będzie trzeba go zamówić, więc jeszcze chwilę poczekać będę musiał, ale to nieważne.
That's quite bright, isn't it? Now you can cross the chasm and collect your challenge stars. I'll meet you at the end.
Nieważne. Ja, ja tam mogę poczekać, wy też chyba raczej możecie poczekać. A i tak, póki co, póki co to mnie mało ludzi naprawdę ogląda, więc Nie, nie będę się na razie spieszył na gwałturety, żeby wszystko kupić od razu. Proszę was, gdybym ja miał kupić wszystko od razu, to co? Musiałbym wydać półtora tysiąca na kartę graficzną, jeszcze półtora tysiąca na nowy procesor, bo teraz mam jakiegoś A-, A M D, który, no, jest... O, odbijam się po obiedzie jeszcze, sorry. Który niby jest dobry ten procesor, ale naprawdę. I moim zdaniem wart polecenia ludzi, którzy po prostu chcą grać i chcą mieć ładną wydajność. No najwyżej co lepsza karta graficzna by się przydała, bo... No bo by się przydała jednak, tak. No, tą, ta karta, którą ja mam, no nie jest zbyt super piękna. A szczególnie, że ona ma jeden giga pamięci i no, no nie jest super jakaś cudowna, tak. A mam wypatrzoną już kartę, tylko że półtora tysiąca kosztuje niestety. Tak samo jak procesor i siódemeczka, też półtora tysiąca. I dlatego właśnie potrzebuję kasy. Okej, znaleźliśmy tu jakąś pod nóżkę, pod coś tam, podwiązkę. What? Człowieku, lecz się. Podwiązkę. Co to jest podwiązka? Hmm. Nie wiem, nieważne. Flipendo, flipendo, lumos. A, schodki. Okej. Okej. Będziemy, lecimy po zioło. Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło. Harry najarany skacze po jakichś murkach. Tra la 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 la. Lecim dalej. Alohomora. Homora, muchomora, se, se, Lumos! Nieważne co w czym mówię. O, jak książka zapisu jest idealna. Wow. Prawie żem poleciał. Hmm. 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 A, dobrze pamiętałem, że gdzieś które z nich tu...
To było dziwne. To było nie, nie dziwne. Po prostu zlamiłem to <laughs> jak nie wiem co, ale nieważne, już, już jesteśmy tutaj. Po prostu... <laughs> Oj, załamało mnie to, <laughs> naprawdę. Dobiło mnie to. Tu coś będzie? Nie, nie będzie. Więc nieważne. Flipendo, flipendo, okej, okej. Który to już w ogóle odcinek będzie? Siódmy? Szósty. Szósty odcinek. O, inny czar, no wow. To chyba naprawdę będzie już szósty odcinek, więc mam nadzieję, że to się nie będzie tak przeciągać ciągle. Bo troszeczkę jednak się będzie przeciągać ta seria ze względu na to, że właśnie w ten oto sposób. Nie wiem, może następny odcinek zrobię taki dłuższy i po prostu będzie poci-, po-, poprzecinany. Co wy na to? Co, co wy na, wy na to jak na lato i tak mnie nikt nie ogląda. <laughs> Nieważne, naprawdę. Na razie wolę po prostu nagrywać tak, jak ktoś mnie będzie, na-, będzie oglądał, to mnie to naprawdę cieszy. Ja wolę pierw sobie nagrywać filmy dla was, dla siebie, żeby się do tego przyzwyczaić, oswoić, a potem po prostu ruszymy już tak normalnie, naturalnie, tak. Teraz to i tak jeszcze muszę się przestawić, ludzie, nie, nie bijcie mnie za to, że mam jakieś jeszcze niektóre po prostu spowolnienia, tak, albo gadam jakieś rzeczy, gadam od rzeczy, albo inne takie. To nie moja wina. To nie ja. To nie ja. To moja szała. <coughs> Kłaczek. Obrazie, otwórz się, ja wiem, że ty tu jesteś. Tra la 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 la. Ale mnie noga zdrętwiała, panie boli. O to krzesło niewygodne jest, muszę sobie nowe kupić. <laughs> Moje krzesło, kurde. Pod dupą. E, deska. Po, za plecami, no może coś tam miękkiego jest, ale strasznie się odchyla, ponieważ jest troszkę rozwalone już to krzesło. I się odchyla za daleko i niestety nie mogę tego zregul-, wyregulować. Więc e, lipa. Tak, lipa.
Skacz, Harry! Skacz! Doskoczysz! Uda ci się! Ja myślałem, że on spadnie. <laughs> Myślałem naprawdę, że on spadnie. Po prostu by mnie to zabiło. Książka z zapisu i... Ha. No nie, no już kończymy, no. Musimy na tym już zakończyć, ponieważ no, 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 no więcej się już nic nie da, tak? Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeżeli tylko chcecie. I do usłyszenia w następnym odcinku. Yy, chyba następnym zrobię z C S A, bo tak jakoś łatwiej będzie. Łatwiej. Więc do usłyszenia i cześć!